Siemano, tutaj Stila, to już 19 odcinek z Shake'a i standardowo sobie zaczniemy, co się zmieniło od postaci. Jak ja to powiedziałem, nawet nie wiem, co się zmieniło na postaci, czyli to, co można zauważyć, jest jeden poziom wbity i ostatnio w sumie wczoraj wypadły mi aż dwa kamienie w jeden dzień, dwa kamienie czarne, a jako iż nie jestem rasistą, to czarne mi się na razie podobają, tylko lepiej by było, gdyby to były największe, czyli takie. Takie małe to w sumie nie wiem, do czego mi się przyda, ale dobra. Misja tutaj trwa jeszcze 11 minut, może przejdziemy sobie do kibla. O i właśnie, co do kibla, to jeśli macie jakieś kamienie czy drewna, nie wrzucajcie tego do kibla. To daje tylko 10 many, czy wypełnienia, tak, 10 wypełnienia i to się nie opłaca. Ja wrzuciłem 4 dni temu i musiałem następnego dnia wrzucić epika, żeby mi się wyrównało z klejnotami. Więc teraz sobie wrzucimy ten klejnot na szczęście mały. No i jeszcze mam tutaj dwa klejnoty na siłę i zręczność, więc pomocnikom się przyda. Jak nie teraz, to później. I przejdziemy sobie chyba na arenę, zaatakujemy kogoś, ale o, dobra. Tutaj powinniśmy dać ręką. Okej, doświadczenie jest, więc to się liczy. Jeszcze szybko sobie tutaj sklep przejrzymy. Co tutaj ma mak? O. I to mi się bardzo podoba. To mi się wręcz bardzo, bardzo podoba. Zmienimy sobie tutaj pyk i ten klejnot. I maguś już będzie wykokszony. Chyba i tak jest najbardziej wykokszony. Więc jest dobrze. Kupimy sobie to. O Boże, te małe płotki to tutaj mogą lecieć. Niepotrzebne mi są. I co, przejdziemy sobie chyba teraz do pupili. Co tutaj jest ciekawego? Wczoraj mi wypadł chyba tutaj ze światła szósty to jest. Ale na razie, tak jak widać, nie atakuję tutaj środowiska, bo nie mam po co. Na razie mi poziomy nie jest potrzebne, żeby wbijać. Więc jak już będę miał tutaj statystyki podbijać, to dopiero wtedy sobie poziomy powbijam tymi potworkami. I wydaje mi się, że wtedy zakupię kilka grzybków, żeby kilka razy z rzędu próbować tutaj atakować. No więc może sobie raz zaatakujemy tutaj szybko w pupilach. No i już widać, że wygląda, bo się dalej moi nie pokazują. To jest moim zdaniem bezsensowny spoiler i powinni to naprawić. To nie jest tylko tak na Steamie, bo na Steamie tutaj nagrywam, ale jest to też normalnie na przeglądarce, tak samo w wojnach gildii. Jak przykład, my tutaj mamy już ogromną przewagę, tak jak widać, no jest przewaga.
I na przykład atakujemy i zostaje nam z 10 do końca, żeby wygrać. I kończy się gdzieś tutaj na tych i nie pokazujesz dalej, czyli jesteśmy pewni, że wygraliśmy. Może to źle tłumaczę, ale chyba wiadomo, o co mi chodzi. Więc teraz sobie jeszcze tutaj dwa razy zakręcimy do doktora. Kamienie w sumie to tak średnio, ale dobra. Właśnie co do twierdzy to zaraz przejdziemy. No i drugi raz kamienie. A więc tak, jestem już po krótkim cięciu. I co teraz? Przejdziemy sobie chyba... Tutaj zaatakujemy sobie jeszcze szybciutko. Tutaj tylko jeden cios zadaję, więc raz wpadnie kryt, to jakieś 4 miliony mu zabieram. Raz nie wpadnie kryt i zabieram mu niecałe 2. A w sumie on to musi być mag w takim razie, bo musi mnie nieźle tutaj kontrować, bo najmniejsze obrażenia to mam 2 miliony, a ja mu tam milion CS zadałem. Chyba że nie wiem, jak to działa, no ale... I co do laszków, tak jak już widać, pokonałem tutaj pana klauna, ale tutaj była jeszcze taka niezbyt udana próba, jak zwykle zbugowane walki na Steamie. I tutaj dwa ciosy, on miał ile 15 tysięcy, milionów i mu nie zadałem drugiego kryta i mnie pokonał, ale chyba jedną próbę później już go pokonałem. Wypadł mi niestety bardzo fajny itemek, ale bez miejsca na klejnot, więc go po prostu wyrzuciłem. Nie był mi potrzebny. Mag też ma w wieży lepszy, więc no to by było chyba na tyle, jeśli chodzi tutaj o całą pocztę, znaczy walki, lochy zapisane. I teraz co, sala chwały, co tutaj się pozmieniało? Cały czas 30, a nie no, trochę buduję w tej twierdzy, więc wiadomo czemu nie spada, ale w pupilach rosnę i nie wiem dlaczego, kurde. Nie wiem dlaczego tutaj rosnę. Przegrywam przecież większość walk, no ale dobra. Za ile będziemy mogli? Za jeden, aha, bo to 15, dobra. I teraz co? Zaatakujemy sobie chyba portal. Dobrze by było, gdybyśmy mu zjechali to 10%. A najlepiej tak. O kurde. Do jakichś 40, ale widzę, że to nie jest Co? To nie wiem. No dobra. To bardzo fajne. Zjechał mnie jak chciał. Tutaj coś mi kurde. No nie.
Jeszcze raz sobie tutaj zaatakujemy. I co teraz przejdziemy może sobie szybko do wieży. Właśnie, to co najważniejsze, prawie bym o tym zapomniał. Podniesiemy tu poziomy i właśnie, dodamy sobie wszystko tutaj w inteligencję. Uff, nie mogę już więcej. Ile mam? 9,5 miliona. Więc tutaj sobie resztę podładuję. Trochę tutaj klikania będzie. Ale jak najwięcej w siłę trzeba inwestować tutaj. Uj, uj, uj. Jeszcze trochę klikania zostało. Ale na szczęście szybko się to klika. Pyk, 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 pyk. Do ilu będzie gdzieś 1 700 000? O kurde, no to słabo. Myślałem, że trochę więcej będę miał tego. Ale dobra, przejdziemy sobie jeszcze do wieży. 4 razy zaatakujemy, żeby 20 grzybków zostało. I w sumie zależy, ile ja jej tutaj średnio tego daję. Jak widzę, to niedużo, ale kurde, jakaś minimalna szansa tu jest. Może nawet nie jest taka minimalna, szczerze mówiąc. Teraz, no ale kurde, jak dobrze wojownicy, te wojownicy, pomocnicy pojadą, to wtedy ona mi same krypy pali. Liczy krupa. Liczy krupa był jeszcze, liczy krupa, jak się nie mylę, to on był w piekle. Jakiś tam w piekle albo w 13 piętrze, taki różo, to był w 13 piętrze. Liczy krupa albo w piekle. Nie, to było raczej w 13 piętrze, też był liczy krupa, ale jakiś tam miał, nie wiem, jakiś liczy krupa tam był. Ale dobra, przechodząc już dalej, co tutaj? Właśnie, to co się najważniejszego stało, to buduje mi się twierdza w końcu, jeszcze 6 dni, czyli 4 już się buduje, bo na 15 poziom z 14 kwaterami buduje się 10 dni. I co? Buduje się ładnie, a jak inaczej się w sumie może budować. Uff, co tu się jeszcze zmieniło? Kuźnia jest podniesiona, ale tutaj musiałbym uzbierać na ulepszenia, ale zależy, co będę jeszcze rozbudowywał po twierdzy. Bo jeśli po twierdzy tutaj, nie wiem, czy to nie będę jakiś kamieniołom czy chaty drwala rozbudowywał, ale to w sumie mało wymaga, więc to sobie rozbuduję, to będzie kolejne 10 dni trwało i podczas tych 10 dni uzbieram sobie na kolejne, na podniesienie poziomu. No i to będzie ok. Więc teraz sobie poatakujemy tutaj w twierdzy. Szybciutko pik.
I co ja robię? Jestem jakiś tutaj... O, nie mam złota, więc za dużo sobie nie poatakujemy. Ale co? Właśnie, miałem kiedyś sprawdzić, czy czarne klejnoty dają 50 wypełnienia do kibla. Ale z tego, co tam pisali mi na czacie gildii, to nie daje. Po prostu nie daje 50. Nie warto tego wrzucać do kibla. Lepiej właśnie jakimś pomocnikom tutaj władować. Tutaj ma właśnie maguś. O, tutaj mogłem mu w sumie. W sumie no tak, mogłem mu. Ale dobra, to tak, tutaj będę miał klejnoty dla pomocników. To tutaj może ułożę sobie jakoś tak, tak sobie ułożę, żeby tu było tak. Tutaj takie bardziej śmieci do kibla czy coś, chociaż tego nie planuję chyba do kibla wrzucić, więc faktycznie lepiej to będzie tutaj wyglądało. Tutaj te trzy będą dla pomocników, to do twierdzy i oczywiście te najważniejsze potki. No a więc jeśli chodzi chyba o postać z S25, to by było na tyle, więc widzimy się zaraz w coodcinkowym lożku. A więc tak, jesteśmy już na S33, na postaci od coodcinkowych lożków. Odbierzemy sobie tutaj szybciutko. O, tutaj coś było, ale tutaj dobra. A pas lepszy i to o wiele, o ile mam złoto mam. Więc tutaj sobie wrzucimy. I co tu jeszcze? O kurde, nie mam potek. To wypadałoby znaleźć jakieś. Na szczęście na zręczność. No i dobra, i tyle styknie. Co zakręcimy sobie jeszcze chyba szybko u doktora ABWW. Co wypadnie? Jakiś itemek, ale to chyba tylko do sprzedania dokładnie. Gildia tutaj twierdzę sobie szybciutko jeszcze odbierzemy. I teraz jakiego locha atakujemy? Chyba sobie przejdę teraz tego zaatakuję, w następnym tego i w następnym tego, żeby taka sama różnica była pomiędzy tymi lochami. I szczerze, w całych tych lochach wypadł mi tylko jeden epik, co jest naprawdę słabym wynikiem. Teraz też nie wypadł. No to jest cienko naprawdę. No ale co, nic z tym nie zrobimy, więc jak zawsze szybko na S33, bez zbędnego pieprzenia. To chyba kończymy ten odcinek, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, siemano.